Moneta 5 zł, rocznik 2008, sprzedana za ponad 200 zł w gradingu polskiej firmy. A więc cześć, witajcie. Kolejny dowód na to, że moneta obiegowa państwa polskiego może się sprzedać w bardzo wysokiej cenie. Była to czyjaś inwestycja, sprzedane za 210 zł. Akurat tutaj było kup teraz, ale jednak jest to dowód na to, że sprzedane jest za wielokrotność nominału. Mamy tutaj drugą stronę monety polskiej firmy. Jeżeli ktoś chce opinię na temat tej firmy GCN, to szuka sobie na internecie. Natomiast moneta jest w stanie bardzo dobrym. I tam na tych zdjęciach też było jeszcze lepszy połysk było na zdjęciu, wiadomo, może łatwiej uzyskać. Ale tutaj widzicie, że ta moneta jest w bardzo dobrym stanie. Tutaj tylko z przodu są dwie dziurki. <laughs> Dwie albo aż, co może stanowić o jej wartości w przyszłości. Bo jeżeli ja bym sprzedawał, to zawsze robię dokładne opisy. Robiłem, bo teraz nie sprzedaję, kiedyś, dawno temu. Dokładne opisy, więc nie będę mógł ukryć tego, że tu są dwie dziury. Chciałem się tylko dowiedzieć, czy ktoś się zna, czy można sprawdzić po tym numerze, kiedy to zostało zaslabowane. Czy to było na przykład włożone do slabów w tym roku, czy może właśnie w roku 2008, czy w 2010, czy ta firma GCN prowadzi właśnie taki, ktoś, kto się interesuje slabami, się tu wypowie, czy ta firma prowadzi ewidencję numeryczną, można sobie wpisać w internecie i znaleźć, czy to jest tylko taki numerek. Na temat tej firmy są różne opinie i ja muszę sobie wyrobić swoją, dlatego ten slab będzie u mnie leżał x lat i cały czas będę sprawdzał, co się dzieje z tą monetką. Jeżeli będę mógł przeżyć następne 50 lat, to zamierzam tego slaba trzymać przez następne 50 lat. Oczywiście dopiero opinia <laughs> wyjdzie za 50 lat na temat tego slabu, ale no, ja zawsze kibicuję polskim przedsiębiorcom, więc mam nadzieję, wolałbym sobie tu w Polsce robić niż wysyłać do Ameryki, ale wszystko zależy od nas. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej.